Jak pokazały ostatnie dni, licznych problemów dostarcza również znajomość z Marianną Schreiber, o czym dotkliwie przekonał się jej były partner, a klątwę Marianny zdążył już nawet poczuć na własnej skórze jej nowy wybranek Piotr Korczarowski. No ale zacznijmy od początku. W zeszłym tygodniu było dość głośno o burzliwym rozstaniu Marianny z Czarneckim, do którego doszło po programie Prime, gdy Przemysław przywiózł do studia torby z jej ubraniami, niejako oficjalnie kończąc z nią relację. W konsekwencji czego Marianna zaczęła wyciągać na niego brudy, między innymi zarzucając mu stosowanie wobec niej pomocy fizycznej czy też finansowej w postaci szantażu na kwotę stu tysięcy złotych, do czego Przemysław zdążył się już nawet odnieść na wizji.
Abyśmy mieli jeszcze raz pewność.
Tak.
Przemocy fizycznej, tak lub nie?
Nie, nigdy nie było.
Wobec córki Marianny Schreiber wulgarne określenia?
No nie, no tym bardziej, oczywiście tym bardziej czegoś takiego nie było. No, że jest to niewinne dziecko.
Szantażował pan Mariannę Schreiber kwotą stu tysięcy złotych, tak jak było w materiale.
Nie, ja mogę pokazać zaraz swój telefon i pan redaktor będzie świadkiem.
A gdyby tego było mało, do sprawy włączył się również Ośrodek Monitorowania Zachowań Rasistowskich i Ksenofobicznych, który, jak czytamy, złożył do prokuratury zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia przestępstwa. Chodzi o potencjalne znęcanie się nad córką Marianny, które to zarzuciła Czarneckiemu, w kwestii czego ośrodek upatruje jego winy, jednocześnie składając zawiadomienie na samą Mariannę i ojca Przemysława Ryszarda Czarneckiego, którzy pomimo wiedzy mieli nie zawiadomić o tym incydencie odpowiednich służb. Co idealnie pokazuje, jak kończą się znajomości z Marianną. Klątwy Schreiber, jak już wspominałem, zdążył doświadczyć nawet jej obecny partner Piotr, którego po tym, gdy ten publicznie przyznał się do bycia w związku z Marianną, oficjalnie wyrzucono ze sztabu wyborczego Grzegorza Brauna. A więcej informacji o tym oraz o wielu innych newsach znajdziesz w naszym najnowszym odcinku, który już jest na naszym kanale Na Pięści.